Karolina Andraka, zapraszam na kalendarium wydarzeń muzycznych. dwudziestego szóstego września o godzinie dziewiętnastej w Filharmonii Dolnośląskiej zaplanowano inaugurację dwudziestego czwartego Ogólnopolskiego Festiwalu Gwiazdy Promują. Klub Nowa Parkowa zaprasza dwudziestego szóstego września o godzinie dwudziestej pierwszej na koncert Michała Wiśniewskiego, lidera zespołu Ich Troje. W Chacie Izerskiej w Szklarskiej Porębie dwudziestego szóstego września o godzinie osiemnastej odbędzie się koncert Tak niechcący mija czas w wykonaniu Zbyszka Stefańskiego, Radka Kuny-Kuneckiego i Wojtka Michalskiego. dwudziestego siódmego września o godzinie siedemnastej w Artystycznej Galerii Izerskiej w Kromnowie rozpocznie się koncert Jacka Borowicza oraz Olafa Andruszko. W Ameryka Restobarze w Kowarach dwudziestego siódmego września o godzinie dziewiętnastej trzydzieści zaplanowano wieczór z muzyką rockową i bluesową na żywo, podczas którego wystąpi Bandi. Spółdzielczy Dom Kultury Kopernik w Legnicy zaprasza dwudziestego siódmego września o godzinie dziewiętnastej na koncert jazzowy grupy Irek Głyk Trio. dwudziestego siódmego września o godzinie siedemnastej w sali maneżowej Legnickiego Centrum Kultury odbędzie się koncert jubileuszowy pięćdziesiąt lat Zespołu Pieśni i Tańca Legnica. dwudziestego szóstego września o godzinie osiemnastej w Teatrze Starym w Bolesławcu rozpocznie się koncert poświęcony Włodzimierzowi Wysockiemu i Bułatowi Okuczawie w wykonaniu zespołu Piramidy. W Filharmonii Sudeckiej w Wałbrzychu zaplanowano dwa wydarzenia. dwudziestego szóstego września o godzinie dziewiętnastej inaugurację czterdziestego ósmego sezonu artystycznego i dwudziestego siódmego września o godzinie osiemnastej koncert pod tytułem Polski Czardasz. I na koniec dwudziestego szóstego września o godzinie osiemnastej trzydzieści w Kościele Pokoju w Świdnicy w ramach dziesiątego Międzynarodowego Festiwalu Organowego imienia Krystiana Szlaga odbędzie się koncert Balázsa Szabó.